Witam Cię na moim kanale. Ja mam na imię Michał, a to jest miejsce poświęcone klasycznej męskiej elegancji. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem Mix and Match, czyli jak łączyć ze sobą akcesoria, żeby w mojej subiektywnej ocenie wszystko grało. Zainteresowany? Zostań ze mną do końca. Zapraszam. Tak jak na wstępie wspomniałem, mix and match, czyli uczymy się parować ze sobą krawat i poszetkę i do tego wszystkiego uczymy się, jak to połączyć ze sobą w spójną stylizację. Przechodząc do sedna, tak jak widzisz, zestaw klubowy, szarych spodni być może nie widać. Wespnę się, <laughs> że tak powiem, na wyżyny
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
i pokażę, że faktycznie są szare. Zestaw klubowy, omawiany, ja przypomnę, granatowa marynarka, w dużym uproszczeniu granatowa marynarka, szare spodnie, polecam białą koszulę. Taki prawdziwy zestaw klubowy, warto, żeby miał, miał również złote guziki, a taki super ultra prawdziwy zestaw klubowy to właśnie temat być może na dzisiaj w kontekście krawata. Krawat regimental tie, krawat klubowy, pasiak. Jak zwał, tak zwał. Jest to krawat, który połączyłem z poszetką. Tak ona wygląda. Poszetka ma czarne, żółte i różowe kolory, które jak widzisz perfekcyjnie nawiązują do czarnego, złotego, żółtego i fioletowego. Chciałoby się powiedzieć i to tyle, <laughs> natomiast nic bardziej mylnego. W serii Mix and Match chciałbym trochę porozmawiać o tym, jak właśnie to wszystko ze sobą łączyć, jak w prawidłowy sposób i ciekawy ze sobą te, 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 te wzory, kolory, żeby to wszystko grało. Natomiast musisz pamiętać, że akcesoria oderwane od rzeczywistości nie zadziałają. I to, co mogłoby tu pójść nie tak, to na przykład koszula e, błękitna lub koszula w paski. Ona nie do końca mogłaby się obronić, ona mogłaby wnieść kolejny wzór, kolejny kolor do całej stylizacji, przez co w mojej ocenie to wszystko w teraz wygląda spójnie, nieskromnie jedenaście na dziesięć. Natomiast w momencie, kiedy zaczęlibyśmy coś tutaj zmieniać, czyli granatową marynarkę zmienili na inną, mnie na przykład krawat w pasy, tak zwany regimental tie, nie pasuje z niczym innym jak zestawem klubowym, dlatego od niego zacząłem opowiadać. Zestaw klubowy co do zasady powinien być pozbawiony poszetki, mieć złote guziki, a tu powinien mieć emblemat klubu, stąd jakby zestaw klubowy.
Natomiast tyle historii, nie jesteśmy w początku dwudziestego wieku czy w dziewiętnastowiecznej Anglii, żeby takimi głupotami się przejmować. Dlatego sobie ten zestaw klubowy roboczo nazywamy szare spodnie, granatowa marynarka. Jak ona ma złote guziki, to tyle spełnia swoją funkcję. Możesz powiedzieć, że jesteś ubrany w zestawie klubowym i automatycznie w mojej ocenie, to jest bardzo subiektywne, żadna zasada, nie chcę pozbawiać Cię radości noszenia krawatów w pasy w każdej innej stylizacji, natomiast w mojej subiektywnej ocenie krawat w pasy równa się zestaw klubowy. Nie noszę tych krawatów w żadnej innej konfiguracji, żadna inna konfiguracja dla mnie się nie broni. Ostatecznie, tak mega ostatecznie, garnitur granatowy dwurzędowy, który gdzieś tam też, oczywiście garnitur, którym mo- możemy spróbować nawiązać do klubowości. Aczkolwiek ja polecam zestaw klubowy, właśnie granatowa marynarka, szare spodnie i połączenie tego z krawatem w pasy. Ten, ta seria Mix and Match, ona jest bardzo chaotyczna. Kiedyś nagrałem pierwszą, spróbuję ją podlinkować w komentarzu, żebyś mógł sobie zobaczyć pierwszy z tej, z tej, z tej serii. Postanowiłem zmie- zmierzyć się z tym wszystkim i trochę poopowiadać o tych akcesoriach, ale bez odrywania się. Pierwszy odcinek był trochę tak, po prostu pokazywałem co z czym, jak dopasować. Natomiast chyba nie chciałbym się odrywać od ubrań, nie chciałbym się odrywać od kontekstu, bo on jest niezwykle ważny. No bo co z tego, że perfekcyjnie połączysz akcesoria, jak dołożysz do tego jakąś kraciastą marynarkę, dziwne spodnie, czapkę z bąblem i będziesz wyglądał jak przebrany, a nie ubrany. <laughs> Dlatego seria Mix and Match nie powinna być w oderwaniu od ubrań, od tego kontekstu ubraniowego. Ja w ogóle Cię zachęcam do tego, żebyś w swojej szafie nosił Sam, miał same białe koszule, dziewięć na dziesięć koszul to powinny być białe, jakaś błękitna, jakaś jeansowa, jakaś, jak, jakaś w pasy, cokolwiek, okej, fajnie, ale generalnie rzecz biorąc biała koszula, dlatego, bo to jest kanwa, to jest płótno, na którym możesz malować. Fantastycznym wzorzystym krawatem i też również krawat w pasy jest w pełni dzięki temu, że koszula jest biała i ona nie przeszkadza, nie zakłóca odbioru. Dzięki temu ten krawat jest wyeksponowany. W jaki sposób to wszystko połączyłem? Tak jak Ci pokazałem, zrobię to jeszcze raz. Ta poszetka, kolor żółty, bardzo fajnie pasuje, czarny nawiązuje też do koloru czarnego na krawacie. Tutaj jest co prawda wstawki, to są elementy różowego, ale lecącego w fiolet. I wydaje mi się, że to się świetnie uzupełnia, świetnie komponuje. Tutaj kolejna moja propozycja, jeżeli chodzi o ten zestaw. Podobnie fioletowy kolor, różowy kolor, odcienie. Żółty, złoty, nawiązujący do krawata. Brakuje tu co prawda czarnego, ale mamy biały z tymi czarnymi wstawkami, więc czarny nie jest tak wysoce eksponowany. Te wszystkie ramki są czarne, one są bardzo dyskretne.
Natomiast po złożeniu możemy naprawdę fantastycznie tutaj zagrać tymi, tymi detalami i ta poszetka też również do tego zestawu się broni. To, co ostatecznie chciałbym powiedzieć, to to, żebyś sobie szukał jakichś nawiązań kolorystycznych w czy to właśnie biały do białej koszuli, czy na przykład żółty, żółty, czy na przykład tutaj jest taki granatowy, nawet błękitny, nawiązuje do marynarki i jak widzisz, to wszystko po prostu siedzi, można powiedzieć. I więc w zależności, czy chcesz ten zestaw, powiedzmy, trochę sprowadzić w stronę, dajmy na to zimowego, no to kolory stonowane, ciemniejsze, ta pierwsza wersja. Natomiast to wersja jak najbardziej wiosenno-letnia, kiedy kolory są żywe, ramka jest żółta, jakby eksponujesz to wszystko i to po prostu gra i buczy. Kolejna propozycja, jeżeli chodzi o ten krawat, to znowu widzisz czarny, fioletowy, śliwkowy bym powiedział, trochę białego, żeby nawiązać do koszuli, też również bardzo, bardzo, bardzo ciekawa propozycja, jeżeli chodzi akurat o ten krawat. No i drugi w tej serii, grenadyna, grenadyna butelkowa zieleń i poszetka jak najbardziej pasująca do grenadyny. Grenadyna jest jednokolorowa, jest prosta, więc możesz skorzystać tu z koła kolorów i na przykład kolory uzupełniające, komplementarne, możesz monochromatycznie się pobawić, możesz kolory przeciwstawne, możesz spróbować zbudować triadę kolorów w tym wszystkim. Natomiast to, co jest ważne, to to, żeby zawsze poszetka w jakiś sposób nawiązywała do krawata, więc tu nawiązuje zielonym, biały nawiązuje do białej koszuli, żółty i zielony, fajne przełamanie. Jeżeli masz problem z łączeniem kolorów, trochę nie wiesz, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja oczywiście absolutnie pomijam wątek zamówienia pięciu, dziesięciu poszetek i dziesięciu krawatów i gdzieś tam poprzymierzania, bo tak czy owak ostatecznie e, miej pewność, że tobie wydaje się, że będziesz wiedział, jak to wszystko połączyć. Raczej powinieneś tutaj skupić się na tym, że ten zestaw będzie komplementarny, a ty będziesz ubrany, a nie przebrany. To znaczy dzięki temu, że założysz te akcesoria, będziesz czuł, że dobrze wyglądasz. Dzięki temu będziesz się po prostu dobrze czuł i będziesz mógł się skupić na innych rzeczach, a nie ciągłym jakimś poprawianiu czy, czy zastanawianiu się, czy ktoś się uśmiecha, czy się śmieje, <laughs> bo to, bo to jest znacząca różnica. Dlatego na przykład tą poszetkę polecam do tego krawata, ale też również zwróć uwagę, że jak są tutaj tamtą poszetkę odłożymy, też również ta poszetka się świetnie sprawdzi. No przecież yy, żółty, żółty, zielony, fioletowy, tutaj ta, ta paleta tych wszystkich barw, te kolory, to bardzo fajnie ze sobą będzie współgrało. A dlaczego? A dlatego, że wyobraź sobie na przykład śliwkę, która jest y, fioletowa i ma zielony tak zwany ogonek. Wyobraź sobie drzewo, które jest brązowe i wyobraź sobie liście, które są zielone. Wyobraź sobie jesień, gdzie mamy żółty, zielony, pomarańczowy, brązowy.
No te drzewa po prostu paleta, pełna paleta kolorów, dlatego ta poszetka z tym krawatem też również zagra. Natomiast ja nie chciałbym się ostatecznie skupiać na jakichś konkretnych modelach. Zdecydowałem się na ten mix and match i pokazać Ci te dwie, te dwie stylizacje, te, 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 te kilka połączeń. Linki oczywiście do produktów będą w opisie. Jeżeli byłbyś zainteresowany tymi konkretnymi zestawami, to, to, to oczywiście z przyjemnością skrócę Twoją drogę i, i nie będziesz musiał tego gdzieś na własną rękę szukać w moim sklepie internetowym. Natomiast finalnie to, co chciałem przez tą serię powiedzieć i pokazać, to właśnie mix and match, czyli miksuj dowolnie, ale paruj, zachowując kontekst. Zwróć uwagę, że w, w, przez cały ten materiał trochę nawiązuję do marynarki, trochę nawiązuję do koszuli. Ja miksując i meczując, czyli miksując i dopasowując, pamiętam o całej stylizacji. Jeżeli oddzielisz akcesoria od kontekstu, czyli od koszuli, od marynarki, od garnituru, od tego, co masz na sobie, to być może nic się nie wydarzy i, i, i dalej takim bezpiecznym połączeniem jest biały i granatowy. Jakby większość, powiedzmy, że się sprawdzi. Może być co najwyżej nudno, ale nadal poprawnie. Natomiast jeżeli chcesz gdzieś tam ponad przeciętną wejść w tym, w tym, w tym mix and matchu, no to zdaj sobie sprawę z tego, że te kolory powinny jakoś do siebie nawiązywać, powinny tworzyć zestaw między sobą, czyli krawat i poszetka, a do tego wszystkiego powinny pasować do reszty. Ostatnią dość ważną rzeczą jest to, że bardzo wiele osób ma tendencję do mm, wybierania akcesoriów w oparciu o cały tak zwany big picture, czyli cały obrazek. I teraz zwróć uwagę, <clears throat> że ten obrazek ostatecznie może nie być sexy, może trochę do ciebie nie pasować, może sobie myślisz, że jakiś tam różowy, jakieś tam liście, trochę żółte, trochę czarne, takie... Co tu się w ogóle dzieje? O, teraz nawet prawidłowo to trzymam, żebyś widział. Co, co tu się dzieje? Takie, ja bym wolał, nie wiem, gołą babę, smoka i, i, i kościotrupa. Natomiast to, co, na co powinieneś ostatecznie zwracać uwagę, jasne, estetyka, jakby podoba ci się tam goła baba, kościotrup, super, nie? To jakby to, to, o to w tym chodzi. Ale generalnie e, w, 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 zalecam, może tak, bo nie powinieneś, zalecam również też patrzeć na poszetkę jako na produkt, który możesz złożyć dowolnie. Zobacz, tutaj jest przewaga czarnego, tu jest przewaga żółtego. Ja tą samą poszetkę łapiąc na środku, ja mogę zdominować kolorem czarnym, a mogę też również sprawić, że ten zestaw będzie dużo, dużo, dużo bardziej żywy.
Eksponując na przykład żółty i, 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 i fioletowy. Jeżeli kupujesz poszetkę, jeżeli zastanawiasz się nad wyborem poszetki, bo chciałbyś ją zacząć miksować, spójrz na duży obrazek i spójrz na potencjał, który możesz wydobyć z tego obrazka. Dlatego moim zdaniem, tak się schylam, bo tam mam te akcesoria położone, to jest taka sztuka nowoczesna, takie pomieszane z poplątanym. Nie wiadomo, o co tu chodzi, nie wiadomo, po co to jest.
Picasso! Czy jakiś inny.
Ale uwierz mi, to jest genialna poszetka dająca nieskończoną ilość możliwości. Przez to, że po złożeniu masz melanż kolorów, masz tych kolorów milion pięćset i być może dla Ciebie obrazek, tak zwana martwa natura, tak zwana abstrakcja, tak zwany pop art, tak zwane ni cholery nie wiem, co jest na tej poszetce, może odblokować Ci w pewien sposób nieskończony potencjał do miksowania tej y, poszetki, tej chusteczki ozdobnej z dwoma, trzema, pięcioma, dziesięcioma, może całą Twoją szafą krawatów. Bo w zależności jak złapiesz, w zależności jak zwiniesz, w zależności które kolory jak się ułożą, tak ta poszetka będzie pełniła trochę inną funkcję w ramach jednej chusteczki. Pamiętaj o tym, że obrazek i grafika to jest coś jak na zasadzie, mm, bym, bym powiedział, podszewki w marynarce. Nikt tego nie widzi, ale jak tam uchylisz koledze, to mówię, czachy, gołe baby, smoki. Eee, ja mam akurat na przykład yy, w cygara, mam garnitur, jako że, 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 że palę cygara, to po prostu sobie zrobiłem podszewkę w cygara w jednym z garniturów. Czy ktoś o tym wie? No teraz już wszyscy, którzy <laughs> oglądają i dotrwali do tego momentu nagrania. No ale generalnie gdzieś tam jak jestem w grupie, w jakimś tam cigar lounge'u i, i, i sobie ze znajomymi, to po uszyciu tego garnituru wchodzę, patrzcie, ale uuu, jaki czad fajny, dobra, siadamy, palimy. No taki smaczek, nie? Ni, ni, nic jakiegoś takiego, prawda, co wpłynęło realnie na jakość tego garnituru, ale taki smaczek, takie coś dla mnie, no bo jak miałem nudną, jednokolorową versus tamto i to kosztowało tam, nie wiem, pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych więcej, ta kolorowa podszewka względem normalnej, no to pff, sami rozumiecie, że to po prostu trzeba było to zrobić. I tak samo jest z poszetką, tak samo. Jeżeli jest obrazek, który Ci się podoba, idziesz w to. Ale patrz od dzisiaj też również na potencjał, na ukryty potencjał w tych chusteczkach, który wydobędziesz w różny sposób go składając. Mam nadzieję, że mm, pomogłem. Mam nadzieję, że te informacje odblokują Ci gdzieś tam nowe możliwości w ramach twojego, twojej garderoby. Jeżeli Ci czegoś brakuje, oczywiście zachęcam serdecznie do zerknięcia w ofertę mojego sklepu internetowego Dignito. Jeżeli masz jakieś pytania, masz jakieś wątpliwości, chciałbyś poznać, co ja na dany temat myślę przed zakupem na przykład jakiegoś akcesorium, nie masz pewności, czy to będzie grało, Napisz do mnie na maila, wyślij mi zdjęcia, generalnie pogadajmy, ja chętnie powiem Ci, co myślę, bo jestem daleki od doradzania. Ja bardziej subiektywnie podchodzę do tematu i mogę powiedzieć, jakie ja mam doświadczenia, jakie mam przemyślenia na ten temat, natomiast i nie traktujcie tego jako porady. W ogóle cały mój ten wideoblog, wideopamiętnik to jest miejsce, w którym dzielę się subiektywnym spojrzeniem na klasyczną elegancję i na wszystkie tematy, które tutaj poruszam. To jest moje, to nie są żadne zasady. Czasem oczywiście zahaczam o jakieś tam zasady, których uważam, że nie powinniśmy łamać i, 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 i wtedy to wyraźnie podkreślam, natomiast generalnie rzecz biorąc, no, ubrania są dla mnie, a nie ja dla ubrań, więc bawimy się, mix and matchujemy to wszystko tak, żeby stworzyć spójny wizerunek, fajny, elegancki, atrakcyjny dla naszych rozmówców, dla naszego otoczenia, po prostu wizerunek nowoczesnego, współczesnego faceta. Dzięki za uwagę. Lajki, subskrypcje, komentarze, wysyłaj to komu się da, tak żebyśmy mieli szansę zbudować faktycznie tą męską społeczność poprawnie wyglądającą, poprawnie ubierającą się, wychylającą się, <laughs> wychodzącą ponad ten jeden procent, czy, czy ty, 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 tych, prawda, dobrze, dobrze wyglądających, więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania i do następnego. Dzięki, cześć!